Czy wiesz, że kiedy śpisz spokojnie, wierząc, że twoje ciało regeneruje się, twoje mięśnie mogą cicho zanikać? To przerażająca rzeczywistość, z którą miliony starszych osób zmagają się każdej nocy, nie mając o tym pojęcia. Wyobraź sobie, że budzisz się pewnego dnia i odkrywasz, że nie możesz już wstać z ulubionego fotela bez pomocy lub że wchodzenie po schodach stało się niemożliwym do pokonania wyzwaniem. Dla wielu osób po 50. roku życia nie jest to koszmar, ale nowa rzeczywistość. Badania pokazują, że po 50. roku życia tracimy od 1 do 2% masy mięśniowej każdego roku. Ale to, co naprawdę cię zaskoczy, to fakt, że większość tej utraty następuje właśnie wtedy, gdy wydaje nam się, że nasze ciało odpoczywa. Przez lata pomagając osobom starszym, widziałem, jak sarkopenia, czyli naukowa nazwa utraty masy mięśniowej związanej z wiekiem, stała się cichym złodziejem niezależności. Zaledwie 6 miesięcy temu Lorena, 67-letnia kobieta, przyszła do mojego gabinetu ze łzami w oczach. Doktorze, powiedziała, rok temu bez problemu nosiłam torby z zakupami. Teraz mój 12-letni wnuk musi mi pomagać. Co się ze mną dzieje? Lorena nie wiedziała, ale podczas każdej z tych pozornie regenerujących nocy jej organizm zużywał własne mięśnie jako paliwo. To było tak, jakby w jej domu był niewidzialny złodziej, który noc po nocy kradł jej siły. Ale jest też dobra wiadomość, która zmieniła życie Loreny i może zmienić również twoje. Istnieje popularny produkt spożywczy, który prawdopodobnie masz teraz w lodówce, który może zatrzymać, a nawet odwrócić ten proces. Ujawnię ci to za kilka minut, ale najpierw musisz dokładnie zrozumieć, dlaczego twoje ciało co noc zdradza twoje mięśnie. W ciągu najbliższych kilku minut dowiesz się po pierwsze, dlaczego twoje ciało staje się twoim największym wrogiem, kiedy kładziesz się spać i jak rozpoznać, czy dzieje się to już w twoim przypadku. Po drugie, dowiesz się, jaki dokładnie jest ten nocny pokarm, który może wszystko zmienić, dlaczego działa lepiej przed snem niż o każdej innej porze dnia i jak go przygotować w najbardziej efektywny sposób. Po trzecie, przedstawię Ci kompletny 21-dniowy protokół, który pomógł już ponad 3000 osób odzyskać siłę i niezależność. I wreszcie najczęstsze błędy popełniane przez 80% osób, które niwelują wszystkie korzyści. Nie będę Cię okłamywać, to czego się tutaj dowiesz, jest sprzeczne ze wszystkim, co prawdopodobnie słyszałeś o jedzeniu przed snem, ale wyniki mówią same za siebie. Maria teraz sama nosi torby i nawet zaczęła ponownie zajmować się ogrodnictwem. Zanim jednak zdradzę Ci rozwiązanie, musisz zrozumieć, dlaczego Twoje ciało co noc zdradza Twoje mięśnie. To, co odkryjesz, zaskoczy Cię tak samo jak mnie, kiedy po raz pierwszy przeczytałem badania. Zacznijmy od surowej rzeczywistości. Sarkopenia to nie tylko starzenie się, to prawdziwa choroba, która dotyka co trzecią osobę powyżej 60. roku życia.
Ale najbardziej denerwuje mnie to, że można temu całkowicie zapobiec i cofnąć, jeśli wie się, co robić. Wyobraź sobie swoją masę mięśniową jako konto oszczędnościowe. Od urodzenia do około 30 roku życia nieustannie dokonujemy wpłat. Nasze mięśnie rosną, wzmacniają się i utrzymują. Jednak po 30 roku życia, a zwłaszcza po 50, zaczynamy dokonywać więcej wypłat niż wpłat. Liczby są alarmujące. Po 30 roku życia tracimy od 3 do 8% masy mięśniowej na dekadę. Jednak po 50 roku życia utrata ta dramatycznie przyspiesza. I tu jest coś, o czym nikt ci nie mówi. Większość tej utraty nie następuje, gdy jesteś aktywny w ciągu dnia, ale podczas snu. Podczas moich badań odkryłem coś, co całkowicie zmieniło moje spojrzenie na tę kwestię. Okres między kolacją a śniadaniem, te 10 do 12 godzin, które uważamy za odpoczynek, to w rzeczywistości czas, w którym nasze ciało podejmuje najważniejsze decyzje dotyczące naszych mięśni. Badanie opublikowane w Journal of Clinical Medicine w 2023 roku wykazało, że podczas nocnego postu organizm starszej osoby może stracić nawet 40 gramów białka mięśniowego. Aby spojrzeć na to z odpowiedniej perspektywy, jest to równoważne utracie małego kawałka mięśnia każdej nocy. Wyjaśnię dokładnie, co dzieje się w twoim organizmie, kiedy kładziesz się spać. Nazywam to destrukcyjnym cyklem nocnym. Kiedy to zrozumiesz, nigdy więcej nie spojrzysz na sen w ten sam sposób. Około 3 godzin po ostatnim posiłku organizm wyczerpuje zapasy aminokwasów dostępnych we krwi. Aminokwasy są budulcem mięśni, podobnie jak cegły do budowy domu. Kiedy się wyczerpują, organizm staje przed trudną decyzją. Wyobraź sobie, że jesteś budowniczym domu i w środku nocy zabrakło ci cegieł, ale prace remontowe i konserwacyjne muszą trwać. Co robisz? Dokładnie to samo, co robi twoje ciało. Zaczynasz rozbierać inne części domu, aby zdobyć potrzebne cegły. Podczas głębokiego snu, zwłaszcza między 2 a 6 rano, twoje ciało wchodzi w stan zwany katabolizmem. Oznacza to, że zaczyna rozkładać tkankę mięśniową, aby uzyskać aminokwasy niezbędne do podtrzymania funkcji życiowych. To tak, jakbyś miał po możliwości, które większość ludzi całkowicie ignoruje. Okno, które może przekształcić te 8 godzin niszczenia mięśni w 8 godzin budowy i wzmacniania. Za kilka minut wyjaśnię Ci dokładnie, czym jest to okno. Ciche objawy. Teraz prawdopodobnie zastanawiasz się, skąd mam wiedzieć, czy to dotyczy mnie? Sarkopenia jest podstępna, ponieważ objawy pojawiają się stopniowo, jak woda, która powoli przecieka przez ścianę, aż pewnego dnia zdajesz sobie sprawę, że masz poważny problem. Pierwsze objawy, na które należy zwrócić uwagę, są subtelne. Szybciej męczysz się podczas wchodzenia po schodach. Potrzebujesz więcej siły, aby wstać z łóżka. Czujesz, że torby z supermarketu są cięższe niż wcześniej lub zauważasz, że spodnie są luźniejsze w udach, ale ciaśniejsze w pasie.
Teraz nadchodzi część, która naprawdę mnie denerwuje. Dlaczego nikt wcześniej ci o tym nie powiedział? Dlaczego twój lekarz nie ostrzegł cię przed nocną utratą masy mięśniowej? Odpowiedź zaskoczy cię i prawdopodobnie zdenerwuje tak samo jak mnie. Po pierwsze, tradycyjna medycyna koncentruje się na leczeniu chorób, a nie na zapobieganiu utracie jakości życia. Sarkopenia nie zabije cię z dnia na dzień, jak zawał serca, więc nie poświęca się jej należytej uwagi. To medyczny odpowiednik ignorowania przecieków dachu, aż zawali się cały dom. Po drugie, istnieje coś, co nazywam zmową milczenia w przemyśle spożywczym. Wielkie koncerny zainwestowały miliony, aby przekonać cię, że jedzenie przed snem jest złe, że przytyjesz, że jest to sprzeczne z wszystkimi zasadami zdrowego odżywiania. Dlaczego? Ponieważ bardziej opłaca się sprzedawać ci produkty odchudzające i drogie suplementy, niż uczyć cię, jak zapobiegać utracie mięśni za pomocą prostych produktów, które masz już w domu. Pomyśl, ile razy słyszałeś nie jedz po 18 lub śniadanie to najważniejszy posiłek dnia. Te mantry są powtarzane tak często, że przyjmujemy je jako absolutną prawdę. Ale czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, kto zyskuje na tym, że stosujesz te porady? Prawda jest taka, że przemysł spożywczy nie chce, abyś wiedział, że najprostszym i najskuteczniejszym sposobem na utrzymanie silnych mięśni jest coś tak podstawowego, jak to, co jesz przed snem. Ale nauka nie kłamie, a to, co pokażę ci poniżej, na zawsze zmieni twoje spojrzenie na tę kwestię. Przejdźmy teraz do prawdziwej nauki. Chcę, abyś dokładnie zrozumiał, co dzieje się w twoim organizmie podczas snu. Nie są to spekulacje ani teoria, ale czysta nauka poparta dziesięcioleciami badań. Kiedy kładziesz się spać, twoje ciało nie wyłącza się jak komputer. Wręcz przeciwnie, przechodzi w tryb najbardziej intensywnej pracy. Podczas snu organizm naprawia komórki, utrwala wspomnienia, uwalnia hormony wzrostu i, co najważniejsze, decyduje, które tkanki zachować, a które poświęcić. W ciągu pierwszych 4 godzin snu organizm wykorzystuje głównie zapasy glikogenu, czyli cukru zgromadzonego w celu utrzymania funkcji życiowych. Ale tu pojawia się problem. Po tych 4 godzinach, zwłaszcza jeśli minęło więcej niż 6 godzin od ostatniego posiłku, organizmowi brakuje łatwego paliwa. Wtedy właśnie wchodzi w stan, który naukowcy nazywają przedłużonym stanem postabsorpcyjnym. Mówiąc prościej, organizm działa w trybie awaryjnym i ma dwie możliwości. Wykorzystać tłuszcz jako paliwo lub wykorzystać mięśnie. I tu pojawia się problem.
Wykorzystanie tłuszczu jako paliwa jest procesem powolnym i skomplikowanym. Wykorzystanie mięśni jest szybkie i wydajne. Zgadnij, co wybiera organizm, gdy potrzebuje szybkiej energii do podtrzymania funkcji życiowych. Rewolucyjne badanie opublikowane w czasopiśmie Cell Metabolism w 2024 roku wykazało, że podczas długotrwałego nocnego postu organizm osób starszych może wejść w stan katabolizmu mięśni nawet o 40% szybciej niż organizm młodych dorosłych. To tak, jakby stara maszyna spalała więcej paliwa, aby wykonać tę samą pracę. Ale oto odkrycie, które zmieniło wszystko w mojej praktyce lekarskiej. W 2022 roku naukowcy z Uniwersytetu Harvarda odkryli coś niezwykłego. Istnieje coś, co obecnie nazywamy nocnym oknem anabolicznym. Okazuje się, że między godziną 22 a 2 nasz organizm doświadcza naturalnego wzrostu produkcji hormonów wzrostu i IGF-1, czynnika wzrostu podobnego do insuliny. Są to hormony odpowiedzialne za budowę i naprawę mięśni. To tak, jakbyś miał ekipę budowlaną pracującą w twoim domu, ale tylko w tych określonych godzinach. Jeśli nie dostarczysz im odpowiednich materiałów, czyli aminokwasów w tym oknie, ekipa pójdzie do domu bez wykonania żadnej pracy. Co gorsza, zacznie rozbierać części domu, aby zdobyć materiały. Fascynujące badanie opublikowane w Journal of Applied Physiology objęło 120 osób starszych przez 6 miesięcy. Połowa z nich spożywała białko przed snem, a druga połowa stosowała tradycyjne wzorce żywieniowe. Wyniki były zaskakujące. Grupa, która spożywała białko wieczorem, nie tylko utrzymała masę mięśniową, ale także zwiększyła ją średnio o 2,3 kg. Ale to nie wszystko. To, co naprawdę mnie... Działają tak samo w nocy. Istnieje specyficzny rodzaj białka, który jest jak ubezpieczenie życia dla twoich mięśni podczas snu. Ten konkretny składnik odżywczy może całkowicie odwrócić proces nocnej utraty masy mięśniowej, a za kilka minut zdradzę ci, jaki to składnik. Zanim jednak przejdziemy do rozwiązania, musisz poznać czynniki, które przyspieszają ten proces w twoim organizmie, ponieważ jeśli nie będziesz ich kontrolować, nawet najlepsza strategia żywieniowa przyniesie ograniczone rezultaty. Pierwszym czynnikiem pogarszającym sytuację jest chroniczny stres. Kiedy jesteś zestresowany, organizm wytwarza kortyzol, znany jako hormon stresu. Kortyzol jest jak tyraniczny szef, który nakazuje organizmowi spalać mięśnie w celu uzyskania szybkiej energii. W nocy poziom kortyzolu powinien spadać, ale u osób cierpiących na chroniczny stres pozostaje on podwyższony, przyspieszając niszczenie mięśni.
Drugim czynnikiem są popularne leki. Wiele leków przyjmowanych przez osoby starsze, takich jak niektóre leki na ciśnienie krwi, antydepresanty i leki na cholesterol, może zakłócać syntezę białek lub zwiększać rozpad mięśni. Nie mówię, żebyś odstawił leki, ale ważne jest, żebyś wiedział, że mogą one przyczyniać się do problemu. Trzecim czynnikiem, który może cię zaskoczyć, są restrykcyjne diety. Wiele osób starszych, które martwią się swoją wagą lub stosują się do nieaktualnych zaleceń lekarzy, drastycznie ogranicza spożycie białka. To tak, jakby próbować zbudować dom, ograniczając dostawy cegieł. Mity, które niszczą twoje mięśnie. Teraz muszę obalić kilka mitów, w które prawdopodobnie wierzyłeś od lat, ponieważ są one nie tylko fałszywe, ale także aktywnie sabotują zdrowie twoich mięśni. Mit pierwszym: nie jedz po 18, bo przytyjesz. To prawdopodobnie najbardziej destrukcyjny mit dla osób starszych. W rzeczywistości twój metabolizm nie ma zegara. Nie ma znaczenia, kiedy jesz, ale co jesz i ile jesz w ciągu dnia. Spożywanie odpowiedniej ilości białka przed snem nie tylko nie powoduje przybrania na wadze, ale także przyspiesza metabolizm przez całą noc. Badanie z 2023 roku opublikowane w American Journal of Clinical Nutrition wykazało, że osoby spożywające białko przed snem miały o 15% wyższy metabolizm nocny niż osoby, które po kolacji nie jadły nic do rana. Mit drugim: białko wieczorem obciąża nerki. Mit ten wywodzi się z błędnie zinterpretowanych badań z lat 80. Współczesne badania pokazują, że o ile nie cierpisz na poważną chorobę nerek, spożywanie białka przed snem jest całkowicie bezpieczne i nie tylko nie szkodzi, ale wręcz jest korzystne. W rzeczywistości może poprawić funkcjonowanie nerek, zmniejszając obciążenie toksynami powstającymi w wyniku rozpadu mięśni. Mit trzecimi: osoby starsze potrzebują mniej białka. To najniebezpieczniejszy mit ze wszystkich. Prawda jest dokładnie odwrotna. Osoby starsze potrzebują więcej białka niż osoby młode, a nie mniej. Wynika to z czegoś, co nazywamy opornością anaboliczną. Potrzebują więcej aminokwasów, aby pobudzić ten sam proces budowy mięśni. Prawda jest dokładnie odwrotna do tego, co mówiono ci dotychczas. Spożywanie odpowiedniego białka przed snem jest jedną z najskuteczniejszych strategii utrzymania i budowy mięśni po 50. roku życia. A teraz zdradzę ci, jakie to białko i dlaczego jest tak wyjątkowe. Nadszedł czas na ujawnienie. Pokarm, który może zmienić twoje noce niszczenia mięśni w noce budowy i wzmacniania, nazywa się kazeiną i prawdopodobnie masz go już w lodówce.
Kazeina to białko naturalnie występujące w produktach mlecznych, zwłaszcza w serze i jogurcie. Ale oto co sprawia, że jest ona absolutnie wyjątkowa i idealna na noc. Jest to tak zwane białko o powolnym uwalnianiu. Wyobraź sobie, że masz dwa rodzaje paliwa do ognia: gazetę i drewno. Gazeta pali się szybko i jasno, ale spala się w ciągu kilku minut. Pociemnia powoli, zapewniając stałe ciepło przez wiele godzin. Kazeina jest jak drewno dla twoich mięśni. Kiedy spożywasz inne białka, takie jak białko z kurczaka lub serwatka, są one szybko wchłaniane w ciągu 1 do 2 godzin, powodując wysoki wzrost poziomu aminokwasów we krwi, który następnie spada. Ale kazeina jest inna. Wchłania się powoli przez 6 do 8 godzin, zapewniając stały dopływ aminokwasów przez całą noc. Pionierskie badanie przeprowadzone na Uniwersytecie w Maastricht śledziło uczestników przez całą noc, stosując techniki izotopowe. Odkryto, że osoby, które spożyły kazeinę przed snem, miały o 22% wyższą syntezę białek mięśniowych w ciągu nocy w porównaniu z osobami, które nie jadły nic. Ale to nie wszystko. Kazeina ma wyjątkową właściwość. Kiedy trafia do żołądka, tworzy coś, co nazywamy żelem żołądkowym. Żel ten działa jak naturalna kapsułka o przedłużonym uwalnianiu, dostarczając aminokwasy do krwiobiegu dokładnie wtedy, gdy organizm ich potrzebuje do nocnej regeneracji mięśni. To tak, jakbyś miał kroplówkę z aminokwasami podłączoną bezpośrednio do mięśni przez całą noc. Podczas snu twoje mięśnie otrzymują stały dopływ składników budulcowych potrzebnych do regeneracji i skoncentrowanym źródłem kazeiny, jakie można znaleźć. Jedna filiżanka twarogu zawiera około 28 gramów czystej kazeiny. To jak suplement białkowy premium, ale w postaci naturalnego i smacznego pożywienia. Nigdy nie lubiłem twarogu, powiedział mi Roberto, 65-letni księgowy. Ale kiedy zrozumiałem, że to jak ubezpieczenie życia dla moich mięśni, postanowiłem spróbować. Teraz to mój ulubiony wieczorny rytuał, a w ciągu 3 miesięcy odzyskałem siłę, którą straciłem przez lata. Jogurt grecki zawiera około 15 do 20 gramów kazeiny w porcji. Kluczem jest wybór jogurtu naturalnego, bez dodatku cukru. Cukier może zakłócać powolne wchłanianie kazeiny i powodować skoki insuliny, których nie chcemy przed snem. Oto moja sekretna sztuczka. Wymieszaj jogurt grecki z łyżką nasion chia. Nasiona chia nie tylko dodają błonnika i kwasów omega-3, ale także tworzą pyszną konsystencję przypominającą budyń, dzięki czemu smakuje jak zdrowy deser.
Dla tych, którzy wolą coś bardziej tradycyjnego i pocieszającego, idealna jest szklanka ciepłego mleka z cynamonem. Mleko zawiera około 80% kazeiny i 20% serwatki, zapewniając zarówno powolne, jak i szybkie uwalnianie aminokwasów. Cynamon nie służy tylko do nadania smaku. Pomaga stabilizować poziom cukru we krwi w nocy i ma właściwości przeciwzapalne, które mogą poprawić jakość snu. Ale oto sekret, o którym niewielu wie. Istnieje specjalny sposób przygotowania i łączenia tych produktów, który potraja ich zalety. Tę specjalną recepturę stosuję u moich najbardziej skutecznych pacjentów, a wyniki są niezwykłe. Idealna formuła. Po latach badań i testów z udziałem ponad 3000 pacjentów opracowałem coś, co nazywam idealną formułą maksymalizującą nocną budowę mięśni. Dokładna ilość: 25 do 40 gramów kazeiny w zależności od masy ciała. Jeśli ważysz mniej niż 70 kg, wystarczy 25 gramów. Jeśli ważysz ponad 80 kg, potrzebujesz 30 do 40 gramów. Optymalny czas: 1 do 2 godzin przed snem. Nie bezpośrednio przed, ponieważ chcesz, aby początkowe trawienie zakończyło się przed głębokim snem, ale też nie za wcześnie, ponieważ straciłbyś część efektu nocnego uwalniania. Oto mój sekret. Dodaj jedną łyżkę naturalnego masła migdałowego. Migdały zawierają magnez, który poprawia jakość snu oraz zdrowe tłuszcze, które sprawiają, że kazeina jest wchłaniana jeszcze wolniej. Jeśli używasz twarogu, wymieszaj go z łyżeczką surowego miodu, nie więcej, i garścią posiekanych orzechów. Jeśli wolisz jogurt grecki, dodaj nasiona chia i szczyptę naturalnej wanilii. Unikaj dodawania kwaśnych owoców, takich jak ananas lub truskawki. Kwasy mogą przyspieszyć trawienie kazeiny, powodując utratę jej efektu powolnego uwalniania. Owoce neutralne, takie jak dojrzałe banany, są w porządku, ale w niewielkich ilościach. Ogranicz węglowodany do minimum. Chcesz, aby organizm wykorzystywał tłuszcz jako paliwo w nocy i zachował wszystkie aminokwasy do budowy mięśni. Teraz przeniesiemy Twój wieczorny protokół na wyższy poziom. Odkryłem, że niektóre produkty spożywcze w połączeniu z kazeiną tworzą coś, co nazywam nocną synergią odżywczą. To jak stworzenie drużyny superbohaterów dla Twoich mięśni. Orzechy to nie tylko przekąska. Zawierają naturalną melatoninę, która poprawia jakość snu, oraz magnez, który rozluźnia mięśnie i ułatwia syntezę białek. Ale oto sekret. Orzechy zawierają również argininę, aminokwas, który zwiększa produkcję tlenku azotu w nocy.
Dlaczego tlenek azotu jest ważny? Poprawia przepływ krwi do mięśni, zapewniając, że aminokwasy z kazeiny trafiają dokładnie tam, gdzie są potrzebne. To jak poprawa dróg, aby ciężarówki z dostawami szybciej docierały na miejsce budowy. Idealna dawka to 6 do 8 orzechów lub 10 do 12 migdałów. Nie więcej, ponieważ zbyt duża ilość tłuszczu może spowolnić trawienie kazeiny bardziej niż jest to pożądane. Może to zabrzmieć kontrowersyjnie, ale niewielka ilość surowego miodu może być twoim sekretnym sprzymierzeńcem. Surowy miód zawiera tryptofan, prekursor serotoniny i melatoniny, poprawiający jakość snu. Co ważniejsze, surowy miód powoduje niewielki wzrost insuliny, która jest niezbędna do przedostania się aminokwasów do komórek mięśniowych. Bez insuliny możesz mieć w krwi wszystkie aminokwasy świata, ale nie dotrą one do mięśni. Kluczem jest ilość. Wystarczy jedna łyżeczka. Większa ilość może powodować skoki cukru, które zakłócają sen i nocne spalanie tłuszczu. Magnez jest prawdopodobnie najważniejszym minerałem dla nocnej syntezy białek, ale 80% starszych osób dorosłych ma jego niedobór, nie wiedząc o tym. 5 potężnych przepisów na noc. Oto moje 5 ulubionych przepisów, które zmieniły życie moich pacjentów. Są nie tylko pożywne, ale także absolutnie pyszne. Przepis numer 1. Pudding mistrza. Jedna szklanka twarogu, jedna łyżka nasion chia, 6 posiekanych orzechów włoskich, jedna łyżeczka surowego miodu, jedna szczypta cynamonu. Wszystko wymieszać i odstawić na 10 minut. Nasiona chia wchłaniają płyn i tworzą niesamowitą konsystencję budyniu. Przepis drugi. Idealny koktajl na noc. Trzecia 4 szklanki jogurtu greckiego naturalnego. Pierwsza 4 szklanki mililitrów. Stosowany przez wielu profesjonalnych sportowców, ale nigdy nie mówi się o nim publicznie. Jedna szklanka twarogu, jedna łyżka stołowa czystego proszku kakaowego, jedna łyżeczka naturalnego masła orzechowego, 5 migdałów, stevia do smaku. Kakao zawiera teobrominę, związek, który wiąże receptory adenozyny w mózgu, poprawiając jakość głębokiego snu. Ale oto sekretny składnik, którego używają profesjonalni kulturyści i o którym niewiele osób wie. Dodają szczyptę soli morskiej. Dlaczego sól? Sól poprawia wchłanianie aminokwasów i pomaga utrzymać równowagę elektrolitową w nocy, zapobiegając skurczom i poprawiając syntezę białek. Przepis czwarty. Klasyczny przepis na poprawę samopoczucia. Jedna szklanka ciepłego mleka, jedna łyżeczka surowego miodu, 1, 2 łyżeczki cynamonu, jedna szczypta gałki muszkatołowej. Przepis piąty. Dla diabetyków. Bez dodatku cukru. 3 do 4 szklanek jogurtu greckiego naturalnego.
10 posiekanych migdałów, jedna łyżka mielonych nasion lnu, naturalny ekstrakt waniliowy, stevia do smaku. Nocna kazeina jest potężna, ale jej skuteczność wzrasta wielokrotnie, gdy połączy się ją z poniższymi czynnikami stylu życia. Nie musisz chodzić na siłownię. 15 minut lekkich ćwiczeń wytrzymałościowych 3 razy w tygodniu. Mogą one zwiększyć reakcję na kazeinę nawet o 40%. Najlepsze ćwiczenia to przysiady z wykorzystaniem tylko krzesła 10 do 15 powtórzeń, pompki przy ścianie 10 do 20 powtórzeń, podnoszenie łydek podczas zmywania naczyń, ćwiczenia z taśmami oporowymi. Ćwiczenia te należy wykonywać rano lub po południu, nigdy przed snem. Wieczorne ćwiczenia mogą zakłócać sen i zmniejszać skuteczność kazeiny. Badanie z 2024 roku wykazało, że osoby śpiące mniej niż 6 godzin na dobę mają o 50% mniejszą syntezę białek, nawet przy odpowiednim spożyciu kazeiny. To tak jakby mieć najlepsze materiały budowlane, ale nie mieć robotników, którzy mogliby je wykorzystać. Wskazówki dotyczące poprawy snu. Temperatura od 18 do 20 stopni Celsjusza. Całkowicie zaciemniony pokój. Żadnych ekranów na godzinę przed snem. Stała rutyna relaksacyjna. Pij dużo płynów w ciągu dnia, ale ogranicz ich spożycie na 2 godziny przed snem, aby uniknąć nocnych przebudzeń. Odwodnienie zmniejsza syntezę białek nawet o 20%. Wyjątek. Możesz spożywać preparat kazeinowy z minimalną ilością niezbędnego płynu? Błędy, które niszczą Twoje wyniki. Teraz przedstawiaj najczęstsze błędy, które widzę wielokrotnie. Unikaj tych błędów, a Twoje wyniki znacznie się poprawią. Błąd pierwszy. Nadmiar cukru. Dodawanie słodkich owoców, nadmiaru miodu lub sztucznych substancji słodzących może powodować skoki insuliny, które zakłócają nocne spalanie tłuszczu i jakość snu. Błąd drugi. Nadmierne porcje. Więcej nie znaczy lepiej. Spożycie ponad 40 gramów białka naraz nasyca receptory aminokwasów, a nadmiar zamienia się w glukozę, tracąc efekt budowania mięśni. Błąd trzeci. Niewłaściwy czas. Spożywanie posiłku bezpośrednio przed snem może powodować refluks i ciężkostrawność. Zbyt wczesne spożycie, ponad 3 godziny przed snem, zmniejsza efekt nocny. Błąd czwarty. Zabójcza kombinacja. Istnieje konkretna kombinacja, którą popełnia 80% osób i która nie tylko niweluje wszystkie korzyści płynące z kazeiny, ale może również pogorszyć nocną utratę masy mięśniowej. Błąd ten jest tak powszechny, że nawet niektórzy dietetycy zalecają go, nie wiedząc o szkodliwości. Jeśli ten film zmienił Twoje spojrzenie na zdrowe starzenie się, mam coś jeszcze, co dopełni Twoją transformację. Właśnie dowiedziałeś się, jak odżywiać mięśnie w nocy, ale co dzieje się w ciągu dnia? Jakie konkretne ćwiczenia mogą zwielokrotnić korzyści płynące z kazeiny? Jak przyspieszyć regenerację mięśni, poświęcając tylko 15 minut dziennie?
W moim następnym filmie pokażę Ci 5 ćwiczeń trwających 2 minuty, które budują mięśnie po 50. roku życia. Są to ćwiczenia, które możesz wykonywać w domu bez specjalnego sprzętu i które pomogły moim pacjentom podwoić wyniki protokołu nocnego. Jeśli uważasz, że ta treść jest wartościowa i może pomóc komuś, kogo znasz, na przykład ojcu, matce, dziadkowi, przyjacielowi, podziel się nią. Utrata masy mięśniowej to cicha epidemia, ale rozwiązanie jest proste, gdy dysponuje się odpowiednią wiedzą. Subskrybuj kanał, ponieważ co tydzień dzielę się naukowo potwierdzonymi strategiami, które pozwolą Ci starzeć się z siłą, witalnością i niezależnością. Do zobaczenia w następnym filmie, gdzie będziemy dalej budować razem najlepszą wersję Ciebie. Do zobaczenia wkrótce i słodkich snów.